Cześć, jestem Dajik. Na tym kanale chcę powrócić w końcu. Jest to mój drugi kanał Dajik Animation. Ogólnie zapraszam na Instagrama i na pierwszy kanał YouTube. Tutaj gdzieś będzie. Fajnie, jakbyście zostawili suba i lajka, bo robienie animacji zajmuje bardzo dużo czasu. Mam bardzo dużo starych animacji, które już są niedostępne, więc jakbyście chcieli taki filmik z reagowania na stare animacje, to zostawcie łapkę w górę, to będę wiedział, że chcecie. Filmy będą nagrywane sporadycznie, jak mi się będzie chciało, to zrobię, jak nie, to nie. Więc nie spodziewajcie się jakichś schematów. Co chciałem powiedzieć, to chyba powiedziałem, więc jak coś o czymś zapomniałem, to na karcie społeczności dam wam znać. Więc ja się z wami żegnam, wbijajcie na główny kanał i pa. A no zapomniałem, jeszcze trzeba puścić stare włączenie.
I jeszcze trąbka, mako, mako, to ok, ok, maki, maki. Cześć, mako, mako, paka, paka, maki, paki.